Podobno są takie ciała jak Rada Języka Polskiego, jak komitety językoznawców. Celem tych wszystkich ciał powinno być dbanie i ochrona języka polskiego. Tymczasem czasem wypowiadają się tak, jakby chcieli ten język zniszczyć. Walka o słowa. Nie życzę sobie żadnych geszeftów z polszczyzną. Stół jest stołem, but butem, mężczyzna mężczyzną. Dobro, piękno, zło, marność, coś znaczą te słowa. Nie ma sensu, by wszystko przerabiać od nowa. Panowanie nad mową, wysyp nowych wzorów to wstęp do zniewolenia, komuny, terroru. Choć grzmi bełkot poprawno-politycznych tchórzy, będę mówił jak dalej. Pederasta, murzyn, matka, ojciec, kobieta, Bóg, honor, ojczyzna. Bo to jest moja wolność, moja ojcowizna.